Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z cyklu Projekt Denko. I na początku zaczniemy od kolorówki. Mam tu kilka rzeczy, które wykończyłam, które mi się podobały lub mniej. Zaraz Wam opowiem o tych rzeczach pokrótce. A potem przejdziemy do pielęgnacji i tego też będzie trochę, także zaczynajmy. Zapraszam do oglądania filmiku. Ok, to zaczniemy od tuszy do rzęs, bo mamy tutaj aż trzy tusze i tutaj Wam je pokażę. Pierwszy tusz, jaki Wam chcę pokazać, jest to tusz z Estée Lauder i o nim już Wam mówiłam w filmiku o rzeczach niewartych swojej ceny. Tutaj Wam dam link, żebyście zobaczyły, co nie polecam. I mimo tego, że tutaj mamy jeszcze sporo tuszu, to on jest po prostu nie nadający się do użytkowania, więc nawet już nie próbuję, nie daję nikomu, bo jest tak suchy, tak się kruszy i jest tak słaby, że po prostu musiał się tutaj znaleźć w projekcie Denko. Drugi tusz jest to tusz z Avon, jest to Instant Expression Mascara z serii The One i to jest niesamowity tusz. Powiem Wam, że ja go zużyłam do cna, po prostu do chyba ostatniego możliwego wydłubania, za przeproszeniem. Jest to tusz, który sprawował mi się od początku do końca bardzo, ale to bardzo dobrze. Super rozdzielał rzęsy, nadawał takiej fajnej objętości, rozdzielał, nie kruszył się, nie łzawiły mi oczy od niego, nie osypywał się, no po prostu rewelacyjny tusz. Jak będę miała okazję, to na pewno zamówię sobie go i będę się cieszyć nim na nowo, bo był rewelacyjny, także polecam. Kolejny tusz jest to tusz z My Secret Curly Lash. I to jest tusz, nad którym na maksa piałam i po prostu byłam z niego tak zachwycona. To był ideał według mnie przez pierwsze 2, max 3 tygodnie. Przepięknie podkręcał rzęsy do góry. Wiecie, takie wachlarze były. Ładnie pogrubiał, rozczesywał. Rzęsy były takie konkretne, ale po 3 tygodniach tak po prostu od pstryk zaczęło się z nim dziać Coś dziwnego i tak bardzo się osypywał. Zaczęły mnie łzawić oczy. No strasznie, strasznie dziwnie, więc odstawiłam go, bo nie chciałam się męczyć, ale przez te 3 tygodnie byłam nim zachwycona. Wiem, że jego już nie znajdziecie w drogerii Natura, bo to była jakaś chyba limitowanka. Kolejna rzecz jest to kredka z marki Maybelline, którą skończyłam do cna. Po prostu tutaj, jak widzicie, jeszcze jakiś ogryzek, to po prostu już jest taki, że nie mogłabym nim malować. Rewelacyjna kredka. Ja bym ją porównała do kredki z Maca, takiej cieniuteńkiej, bo tak samo dobrze maluje, jest bardzo precyzyjna, jest długotrwała. Jest moim zdaniem jedną z najlepszych kredek do brwi, takich drogeryjnych, jakie spotkałam w życiu. Warto po nią sięgnąć, kosztuje około 28 zł. Starcza naprawdę na sporo czasu. Mi starczyła ta kredka na 4 miesiące czy 3 codziennego używania. Także myślę, że to jest dobry wynik, jeżeli codziennie malujecie swoje brwi. Kredka ma po drugiej stronie taki niby bajer, czyli cień do brwi, którego ja nie używałam, bo uważam, że jest bardzo kiepski, osypuje się, rozmazywał, jakieś takie dziwne rzeczy mi się z nim działy, ale jeżeli chodzi o kredkę, to tutaj rewelacja, byłam zachwycona. Ja miałam kolor dark brown, także polecam. Dalej mamy eyeliner i o nim też mówiłam w filmiku z produktami, które nie są warte swojej ceny. Jest to eyeliner z Make Up Forever. Tutaj macie link, zobaczcie sobie, co uważam o tym eyelinerze. Ogólnie eyeliner bardzo dobry, opakowanie okropne. Nie wiem, jak to inaczej określić, ale po prostu fatalne opakowanie, z którego nie da się wyciągnąć produktu, także nie polecam tego eyelinera, zwłaszcza za tą cenę. Nie. Dalej mamy korektor pod oczy z marki NYX HD. Ja miałam kolorek chyba 1, chyba tak, tak mi się wydaje, że to była jedynka, taki najjaśniejszy, bodajże porcelain, czy jakoś tak. Rewelacyjny korektor pod oczy, rozjaśnia, bardzo ładnie krył. To nie jest korektor na niedoskonałości, o tym pamiętajcie, tylko pod oczy, więc on nie jest kamuflażem, ale bardzo ładnie zakrywał wszelkie jakieś zaczerwienienia, zasinienia.
czy jakieś ciężkie, nieprzespane noce pod oczami. No i ładnie rozjaśniał, także ja jestem z tego korektora bardzo zadowolona i polecam go serdecznie. Długo dosyć go miałam, także polecam, był rewelacyjny. Jeżeli jeszcze na niego trafię, to na pewno się skuszę i kupię ponownie, bo uważam, że był świetny. Dalej przechodzimy powoli do pielęgnacji. Tutaj mam pielęgnację ust, balsam z La Roche-Posay. To jest balsam, który bardzo dobrze mi służył, który rewelacyjnie nawilża usta, wręcz robi taką grubą, ochronną warstwę, ale jest obrzydliwy w smaku i to jest jego główny minus. Ja miałam spore opory, żeby używać ten balsam, bo jego smak był tak niedobry, że ciężko było chodzić pół dnia z tym balsamem na ustach. Ja zwykle go nakładałam przed snem na jakieś 20 minut, a potem ścierałam, bo niedobrze mi się robiło przez niego, także balsam bardzo dobry, ale smak, zapach, no nie polecam pod tym względem, więc jeżeli jesteście czułe na takie rzeczy, to nie będziecie zadowolone tak jak ja, także polecam i nie polecam, trochę trudno stwierdzić. Znalazła się w denku próbka perfum DKNY i to jest ten kolor New York. Słuchajcie, to jest tak piękny zapach. Jak dostałam tą próbkę i ją miałam w torebce, to po prostu oszczędzałam ten zapach jak tylko mogłam i na pewno jak będę chciała sobie kupić jakieś perfumy, to zainwestuję, kupię sobie właśnie perfumy DKNY. Ja w ogóle uwielbiam perfumy DKNY, bo one zawsze są takie świeże, takie lekko słodkie i to nieważne, czy są to jabłuszka, czy to różne takie opcje perfum. Na pewno po ten New York sięgnę i będę używać. Dajcie znać, czy używałyście tych perfum i czy jesteście zadowolone. Ja byłam bardzo i na pewno kiedyś do nich wrócę, kiedyś sobie sprawię taką przyjemność i kupię takie perfumy, bo pachną po prostu nieziemsko. Dalej mamy kosmetyk do demakijażu oczu i ust z Make Up Forever. I to jest kosmetyk, który był rewelacyjny. Zmywał nawet najbardziej oporny tusz do rzęs, eyeliner, rzeczy, które bardzo, bardzo się wyżerały w usta czy w powieki. Naprawdę świetny. Ma oczywiście wady i to aż dwie. Po pierwsze, jest to bardzo drogi płyn. Kupiłam go przy okazji jakichś zakupów takich świątecznych czy urodzinowych, tak wiecie, prezent dla mnie ode mnie, ale to było chyba 2 lata temu. Coś takiego, albo rok. Nie jestem pewna. W każdym razie kosmetyk stanowczo za drogi i to, jak on szybko się kończy, to po prostu jest masakra. To jest płyn, który po prostu idzie jak woda i moim zdaniem nie opłaca się go kupować, bo jest stanowczo za drogi. A mamy tutaj tylko 100 ml, także bez przesady, nie jest to wydajny kosmetyk. Ja myślałam, że on będzie bardzo, bardzo wydajny, a tak wcale nie było, także jeżeli chcecie sobie sprawić kosmetyk, który jest fantastyczny, który fantastycznie zmywa wszystkie oporne produkty, to polecam. Ale zapewniam Was, że zużyjecie go stanowczo za szybko, także no znowu taki nie. Dużo tutaj jest dzisiaj takich taki nie. Ale to jest właśnie super, że wyrabiamy sobie opinię na jakieś kosmetyki i dzięki temu możemy potem wrócić do czegoś, co było świetne, lub odpuścić sobie to na zawsze. Także dajcie znać, czy używałyście tego płynu z Make Up Forever. Jak już jesteśmy przy makijażu, to chciałabym Wam pokazać Biodermę, ale to nie jest taka zwykła Bioderma, bo to było opakowanie z pompką i ta butelka była ze mną bardzo, bardzo długo. Ja po prostu wlewałam do niej z innych butelek Biodermę, żeby mieć łatwy aplikator. Niestety popsuł mi się, więc wymieniłam. Na szczęście miałam jeszcze jedną taką butelkę z pompką, ale pokazuję Wam znowu Biodermę, żeby potwierdzić, że moim zdaniem to jest najlepszy płyn micelarny, najlepszy płyn do demakijażu całej twarzy i chyba nigdy nie zmienię zdania. Także jak zwykle Bioderma mój numer 1. Szybko powiem Wam, że nadal używam Lady Speed Stick w żelu i jestem z niego bardzo zadowolona i tak samo jak Biodermy, to chyba nigdy nie zmienię antyperspirantu. Lubię ten antyperspirant, nie zostawia śladu na ubraniach, dobrze chroni. Także myślę, że warto po niego sięgnąć, jest bardzo wydajny Także polecam serdecznie. Miałam tutaj zapach Fruity Splash, także każdy zapach jest tak samo dobry i polecam Wam serdecznie. Teraz będziemy mieli produkty do włosów i będzie ich kilka sztuk, także pierwszy z nich to jest szampon z Artego i jest to szampon, nawilżający kremowy szampon do włosów wzbogacony o olejki sabuki arganowy i kameliowy oraz proteiny jedwabiu. Powiem Wam, że to był naprawdę fajny szampon. Naprawdę miło się nim myło włosy, ładne były po myciu, ale to był tak niewydajny szampon, że po prostu używałam i płakałam, że on tak szybko się zużywa, bo ja używam codziennie szamponu, codziennie myję włosy i no taka buteleczka 150 ml starcza mi na niestety bardzo krótki okres. Jeżeli byłyby większe butelki, to na pewno bym się zdecydowała, bo szampon bardzo mi służył i go serdecznie polecam. Dalej mamy szampon z Schwarzkopf, taka zielona edycja. Ten szampon był w Big Glossy i byłam z niego naprawdę zadowolona, bo był taki bardzo lekki, orzeźwiający i rzeczywiście czułam, że ochrania mi kolor, bo tak szybko się nie spłukiwał, także byłam z niego naprawdę zadowolona. Tu jest 250 ml i tutaj mamy wyciąg z zielonej herbaty. Także polecam serdecznie, jeżeli traficie na niego w sklepie, to się nie wahajcie, tylko kupujcie, bo bardzo fajny szampon. Ja jeszcze go nie widziałam na półkach i bardzo żałuję, bo bym na pewno kupiła sobie jeszcze nie raz. Dalej mamy szampon Beaver, który zrobił mi takie kuku, że po 3-4 myciach po prostu byłam załamana i potem wychodziłam z tego stanu przez jakieś 2 tygodnie. Słuchajcie, tak mi wysuszył głowę, skórę głowy i włosy, że to po prostu jest coś niesamowitego. Włosy miałam jak papier, a do tego pojawił mi się łupież. Nigdy nie mam łupieżu, nigdy nie mam problemu z łupieżem, a przynajmniej od wielu lat nie mam problemu z łupieżem. A tutaj proszę bardzo, pojawił się i to taki skurczybyk, że Więc zużyłam szampon, a raczej oddałam go Bartkowi. Jemu nic się nie stało. Powiedział, że szampon jak szampon, nie widział wielkich różnic, ale ja do tego szamponu na pewno nie wrócę i czeka na mnie jeszcze odżywka z tej samej serii i na pewno jej nie zużyję, tylko pójdzie w świat, bo nie chcę sobie zrobić krzywdy. Wychodzi na to, że jestem uczulona na jakiś składnik, który jest w tych szamponach i taką miałam reakcję. Nie byłam zadowolona i radzę być ostrożnym, jeżeli chodzi o te szampony. Może tylko ja miałam taką reakcję. Dajcie mi koniecznie znać, czy też tak miałyście przy tych produktach Beaver. Kolejny szampon to jest mój ulubieniec i używam go bardzo często. Pantene Pro-V, ochrona koloru i blask, 2 w 1, czyli szampon z odżywką. I to jest rzeczywiście szampon, po którego sięgam właściwie zawsze, jak jestem w Rossmannie i nie mam szamponu, to to jest taki mój pewniak. Teraz też go mam pod prysznicem, także polecam Wam serdecznie. Jest bardzo wydajny. Mamy tutaj 400 ml, także starcza na bardzo długo i włosy są super miękkie, błyszczące. Także polecam i na pewno będę do niego wracać nieraz. Jak już mówimy o marce Pantene Pro-V, to jeszcze Wam pokażę odżywkę, intensywna regeneracja. I zużyłam ją, byłam zadowolona. Nie robiła może jakiegoś spektakularnego efektu, ale nie była też zła. Ja w ogóle lubię te produkty z Pantene Pro-V, także było ok, naprawdę fajnie. Ostatni szampon, który zalegał u mnie w szafce w łazience i nie mogłam go po prostu wykończyć, nie wiem dlaczego. Jest to Timotei z grapefruitem. To jest szampon do włosów cienkich i delikatnych. Dobry szampon, aczkolwiek on po prostu ładnie oczyszcza włosy, odświeża. Nie ma po nim jakichś takich większych efektów. Długo go kończyłam, jakoś tak strasznie długo. Czy do niego wrócę, nie wiem. Raczej do tej wersji kokosowej, jeżeli w ogóle już będę sięgać po Timotei. W każdym razie skończyłam i byłam z niego w sumie zadowolona, także kolejny szampon do kolekcji. Kolejna rzecz, jaką chciałabym Wam pokazać, jest to płyn do higieny intymnej z Ziai. Tutaj miałam naturalny oliwkowy płyn do higieny intymnej z kwasem mlekowym i olejem oliwkowym. Jak wiecie, ja zwykle używam właśnie płynu do higieny intymnej z Ziai albo z Oriflame. Także To są takie moje dwa pewniaki i tutaj właśnie mam jedną sztukę Ziai. Zbliżamy się do końca. Jeszcze zostało nam kilka produktów do mycia, żele pod prysznic i tutaj pokażę Wam żele, które zużyłam i z których naprawdę byłam zadowolona. Na pierwszy rzut pokażę Wam trzy żele, które dostałam w prezencie. O, tak się prezentują. No pokaż się małe, o. Tak się prezentują. I tak. To jest jakaś marka Sejo. Są to żele dostępne w drogerii Natura i ja dostałam trzy zapachy i to jest tak, orientalna róża, zmysłowy żel pod prysznic i jeżeli chodzi o zapach, to on był bardzo delikatny, taki różany, lekki, ale to nie jest taki zapach różanych perfum naszej babci, tylko taki bardzo delikatny, dziewczęcy, lekki zapaszek, także bardzo mi się podobał pod prysznicem. I tu mamy jeszcze adnotację, że zawiera kompleks witamin A, E i F, także bardzo dobrze mi służył ten różany zapach. Dalej mamy miód z imbirem i to już był zapach, który mnie troszeczkę drażnił, bo ten imbir był mocno wyczuwalny. Ja ogólnie nie lubię ostrych zapachów, ale nie było źle. W ogóle te płyny fajnie zachowują się pod prysznicem, dobrze się nimi myje, choć ten zapach miód z imbirem nie był moim ulubionym. I dalej mam piżmo i drzewo sandałowe. Też cięższy zapach, ale już zdecydowanie dużo słodszy niż miód z imbirem. Także piżmo Wam polecam i różany zapach, bo są przepiękne, mi się bardzo te zapaszki podobały. I ostatni płyn pod prysznic jest to płyn z Dove, Go Fresh. I tutaj mamy zapach figi i kwiatu pomarańczy. I to był właśnie zapach lekko taki rześki, owocowy, ale dzięki temu, że to był taki kremowy płyn, to miało się wrażenie, jakby to było mleko, coś takiego, wiecie, mlecznego. To jest żel pod prysznic, ale jak wylewało się go na rękę, to był bardziej taki kremowy. Także Jeżeli lubicie takie formuły, to bardzo serdecznie Wam polecam ten zapach, bo był przepiękny i bardzo wydajna butelka, bo tutaj w tej buteleczce mamy 500 ml, także sporo czasu używałam i cieszyłam się tym pięknym zapachem pod prysznicem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o projekt Denko. Tym razem jakoś tak próbowałam to szybciej ogarnąć i mam nadzieję, że jakoś dotrwaliście do końca. Koniecznie dajcie mi znać, czy używałyście któryś z tych kosmetyków, co o nich uważacie i czy macie podobne opinie do moich, czy nie. Ale dodatkowo mam do Was prośbę, żebyście mi poleciły jakiś fajny żel pod prysznic, jakiś fajny szampon i Wasz ulubiony tusz do rzęs. Czekam na Wasze polecenia. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa!